W tym odcinku chciałbym poruszyć temat motywacji i sięgnąć do teorii negocjacji, ponieważ my bardzo często z naszymi dziećmi negocjujemy. Czyli mówimy negocjujemy. Czyli mówimy, że słuchaj, jak będzie tak, to ja ci pozwolę na siak. Jak będziesz grzeczna, to dostaniesz czekoladę. I jak dostaniesz czekoladę, to wtedy pojedziesz do babci i wtedy umówimy się, że zrobimy tak. Ale jak nie zrobisz tego tak, no to jest opcja taka albo taka. Czyli my negocjujemy. Natomiast z teorii negocjacji wiemy i znamy taką zasadę, że poziom żądania musi być taki sam jak poziom gotowości. Czyli nie, inaczej, trzeba prosić o to, co ta druga strona będzie chciała nam dać. Czyli załóżmy, że ja przychodzę do klasy w poniedziałek yy, i teraz tak, poziom gotowości jest żaden, czyli wszyscy chcą leniuchować, a poziom żądania ja bym chciał, żebyśmy przerobili lekturę. Czyli zobacz, że to się rozjeżdża. Nie ma szansy się udać. Przerobię lekturę. Ale ja się mogę teraz nagiąć i wykorzystać ten poziom gotowości. Czyli dobra, chcecie leniuchować, to leniuchujemy i czytacie leżąc. Czyli poziom gotowości jest równy poziomowi żądania. Oni chcą leniuchować, ja chcę, żebyśmy czytali, no to ja mówię, dobra, no to leniuchujcie czytając. Nie, nie będzie sprawdzianu, nie będzie kartkówki, nie będziemy nic pisać, nie będziemy nic robić, tylko będziecie sobie czytać. I wtedy jak oni czytają już, to wzrasta ich gotowość, bo już wykonują jakąś czynność, czyli mój poziom żądania jest taki. Jak przeczytacie, to napiszemy plan wydarzeń tego, co czytacie. Napiszemy plan wydarzeń. No więc oni czytają, są rozbudzeni, jest ta aktywność i rzeczywiście są gotowi pisać plan wydarzeń. Po tym, jak godzinę czytali w kącie, piszą plan wydarzeń.
No to skoro mamy już plan, to z tego planu my możemy przygotować scenariusz. Czyli jest już po przerwie śniadaniowej, byliśmy na dworze, oni napisali plan wydarzeń, energia wzrasta i rzeczywiście piszą scenariusz. Ich poziom gotowości wzrasta, dlatego moje żądania też mogą wzrastać. No jak mamy scenariusz, to ja proponuję im, słuchajcie, to nagrajmy film. No oni stwierdzają, jak mamy scenariusz, to nagrywamy film. Czyli w negocjacjach negocjujemy od poziomu, jaki daje nam ten nasz przeciwnik, mówiąc brzydko. Czyli ten, z kim my negocjujemy i podnosimy stawkę. I zobacz, jak my w życiu domowym, jako rodzice, nie przestrzegamy tej zasady, bo od razu chcemy, żeby dziecko sprzątało, czyli nagrało od razu film. Regularnie sprzątało, pomagało, chodziło do sklepu, wyrzucało śmieci i robiło inne, inne rzeczy. Natomiast my możemy zacząć od, powinniśmy zacząć od leniuchowania. Czyli przychodzimy do domu zmęczeni, w łazience i w kuchni wszystko rozwalone, córka leży na kanapie i czyta, no to my nie będziemy od razu podkręcali pełnej stawki, tylko usiądźmy z nią razem, czyli razem z nią leniuchujemy. No bo nic nie możemy zażądać, ale jak już jesteśmy razem, leniuchujemy. Ale kiedy my już jesteśmy razem i na przykład scrollujemy, to możemy na przykład, ja mogę stwierdzić, wiesz co, napił, napiłbym się herbaty, napiłabyś się herbaty razem ze mną? No dobra, czyli córka wstawia herbatę, a ja robię herbatę. I już podnosimy powolutku tę aktywność wspólnie. Jak wypijemy herbatę, to ja mówię, wiesz co, ja zrobię pranie, ty ściągnij pranie, a później wracamy do leniuchowania, obejrzymy sobie od trzydziestominutowy odcinek jakiegoś serialu razem. No i jak już tak oglądamy, no to możemy na przykład porozmawiać o tym, co, co się wydarzyło w szkole. I ja mogę stwierdzić, że wiesz co, też jestem zmęczona tak jak ty, też jestem zmęczony tak jak ty. Do zrobienia jest kolacja, więc robimy tak, że kolację robimy na pół, ty robisz to, ja robię to, albo ja, cał, ja osobiście robię całą kolację, a ty pomóż bratu zrobić matematykę, to tam wam zajmie dwadzieścia minut, sprawdź mu zadanie domowe. I zobacz, że cały czas się odnoszę do poziomu gotowości. Niczego specjalnego od dziecka nie wymagam.